No i teraz dochodzimy właśnie do tych okresu, gdzie zaczęliśmy obserwować cofających się Niemców, Niemców pobitych widocznie, bo czasem przez Warszawę przejeżdżały takie furki, prawda, gdzie siedział taki dwóch, trzech żołnierzy z karabinem, <laughs> jadą i tak dalej, te niedobitki jakieś, prawda, które oczywiście zatajały, jakie rzeczywiście jeszcze siły były niemieckie, prawda, w Warszawie, około Warszawy. Później ściągnęli zresztą Niemcy doborowe oddziały, także moment wybuchu powstania już miał zupełnie inną sytuację. W każdym razie ktoś mi powiedział rano, że, czy w południe, że proszę pana, o 5:00 będzie powstanie. Ktoś to wiedziałem, że jest w tym podziemiu i tak dalej. No więc kazałem, żeby ludzie wyszli z biura, prawda, po co siedzieć dalej. Zamknęliśmy kasę i tak dalej. No i pojechałem do domu, żoną się, że tak powiem, pożegnać i pojechać tam do firmy, bo wiedziałem, że tam w firmie majątek cały, no trzeba. No więc tak się to zaczęło, prawda, to powstanie. Jak się dowiedziałem, że jest ten wybuch powstania, starałem się dotrzeć jak najszybciej do domu, ale jeszcze przyszło mi, to była taka godzina może już druga czy pół do trzeciej, więc do tej piątej jeszcze było trochę czasu. Jeszcze pożyczyłem rower od moich znajomych. Uważałem, że trzeba w takim momencie oddać. Jeszcze tym rowerem pojechałem w Aleje Jerozolimskie, żeby oddać. No i potem zdążyłem dotrzeć do domu, powiedzieć, że jadę do firmy, ale już na placu Starynkiewicza obecnym jakaś strzelanina była i ja utknąłem w tym domu, gdzie jest urząd skarbowy teraz na Lindleya. No i przez 2 czy 3 dni byłem gościem jakichś nieznajomych ludzi na tym Lindleje. Dopiero trzeciego dnia przedarłem się przez wykop ten, który jest równolegle do Alei Jerozolimskiej i dotarłem na Grzybowską ulicą, prawda, Żelazną. No, oczywiście wrażenie robiło, tam już była, tam nie było Niemców nigdzie, więc wszędzie chorągwie polskie i tak dalej, i tak dalej. No i zaczęliśmy tam porządki robić i stopniowo przychodzili do nas, prawda, delegaci władz powstańczych.
Przy czym taka zabawna troszkę historia wyszła, że najpierw przyszedł delegat Komendy Głównej AK z papierem rekwizycyjnym wszystkich zasobów żywnościowych. Myśmy mieli rozdział kartkowy taki na dużą skalę, także było bardzo dużo mąki, cukru, ryżu i tak dalej. A 2 dni później przyszedł przedstawiciel okręgu warszawskiego AK. No i to było bardzo, bardzo niefortunne wydarzenie, bo później jak żeśmy starali się ułatwić władzom tym wojskowym korzystanie z tej mąki, cukru, to w końcu nie wiadomo było, czy przychodzi od tej instytucji, czy od tej. Także ja się spotkałem później w komendzie tej okręgu z takim majorem, cudzysłów, on był pod pseudonimem Kiliński, niesympatyczny zresztą facet. Mówi, proszę pana, co pan mi mówił, że pan wczoraj cukier tego dla nas odebrał, a przecież myśmy nie dostali. No to zabrała ta komenda <laughs> główna. Więc a przechodziło się przez te barykady pod piwnicami, wszędzie bardzo trudno, prawda? Więc człowieka drażniło, że ten wysiłek się w pewnym sensie marnuje. Była taka tajemnicza sprawa, że po paru dniach takie się odzywały odgłosy, takie skrzypienie. Najpierw nazywano to szafy, jak się przesuwa szafę, to tak. A później mówiono, że to jakby ryczała krowa. Prawda? Myśmy nie wiedzieli właśnie, co to. I kiedyś idąc właśnie tymi ulicami takimi, które w Warszawie były szalenie podobne, złota, sienna, prosta, prawie jednakowe, brzydkie takie, czy ta część marszałkowskiej. I w pewnym momencie nie ma nalotu samolotowego, natomiast nade mną wybuchają jakieś pociski, bomby. To właśnie była ta krowa, prawda? No ale ja później tą krowę, później to powiem, gdzie ją później zobaczyłem. Także były to. No i były te nadzieje, a druga wersja tego, że to Niemcy czołgami robią sobie wolną trasę, żeby się wycofać z Pragi mostami, bo się wycofują, co oczywiście było nieprawdą. No i pierwsze te wrażenia nie były budujące, no bo było widać brak amunicji, brak jakiejś ciężkiej broni. No rozpaczliwa właściwie była sytuacja, prawda? Także na zdrowy rozsądek no nie można było się cieszyć, to jakaś tragedia tu wisiała nad tym wszystkim. Natomiast koło 15 sierpnia w nocy Widziałem po raz pierwszy aliancki samolot, który to już tak było słychać ten warkot tych silników. To była noc, późno, już jak 11, może 12. No i masę Niemcy od razu strzelali do tego samolotu, bo on bardzo nisko leciał, musiał nisko lecieć. Także takimi pociskami kolorowymi, więc to wspaniała taka sceneria. No i w końcu ten samolot nad nami, dosłownie przy żelaznej, tak że tak powiem, widać było te alianckie, prawda, emblematy na tym samolocie, ale już był trafiony i taki płomień się tak, gdzieś tam zaraz spadł, prawda. I myśmy dostali właśnie tego dnia albo następnego dnia też tych krów serię, która zupełnie zniszczyła palarnię kawy na trzecim piętrze i na szczęście się więcej nic nie spaliło i postanowiliśmy opuścić, bo Niemcy już po drugiej stronie ulicy byli, prawda. Tak żeśmy się wycofali do Śródmieścia, na Nowy Świat, gdzie było biuro firmy w czasie okupacji, w pasażu takim Italia, to się nazywał. Jest to przejście zresztą do dziś dnia. No i byliśmy w tym biurze, prawda, nocowaliśmy na takich książkach, tam była firma jakaś wydawnicza, Dzieje papieża, po prostu rozkładaliśmy i na tym się spało, prawda, tak dalej. No i tam wtedy zaczęły pierwsze nadchodzić te osoby, które się przedzierały z Starego Miasta. Mój znajomy nas odwiedził tam. Nie chciało się wierzyć, bo opowiadał, że w tych kanałach, no wiadomo jakie były warunki, prawda, ale że były odcinki tego kanału, że 90 centymetrów była tego kanału wysokości. Zresztą to pewno w muzeum jest pokazane. Także na czworakach ledwo człowiek mógł tam się zmieścić. Stawało się, prawda, i okropnym. Także, a tam w tym pasażu Italii była łaźnia, także oni się od razu mogli wymyć. No ale ci, co przychodzili z tej starówki, to mówili, no, to wy tutaj komfortowo <laughs> mieszkacie, no bo na Starówce właściwie wszystkie kamienice po kolei ginęły, prawda, rozlatywały się i tak dalej. Także myśmy się później jednak przeprowadzili na Bartoszewicza, tam do mojej znajomej. Trzeba było przejść przez barykadę tam na Nowym Świecie. No ale to było bardzo krótko, bo Niemcy zaczęli ostrzeliwać z artylerii te domy, które na Bartoszewicza stały. Także w pewnym momencie musieli się przenieść do takiego schronu, który tam w takim budynku banku Był jedyny taki schron. I tam, <laughs> proszę sobie wyobrazić, wyciągnęli mnie z AK, bo stałem z brzegu. Proszę pana, tu potrzebne jest dwóch, trzech ludzi, żeby z wodą ratować ten dom, z któregośmy opuścili, bo zaczął się palić. Ja mówię, dobrze, ale gdzie ta woda jest? A na woda to jest tutaj w gimnazjum Konopczyńskiego, trzeba na trzecie piętro wejść, gdzieś na strychu takie banie z wodą były. No i proszę powiedzieć, te dwa wiaderka z wodą, znieść parę pięter, wejść do tego domu, który się palił, no więc chlusnęło się tą wodę, no bez sensu. I w tym momencie poczułem nalot taki samolotów, one pikowały z taką tą i uderzenie straszne, tak żeśmy na ziemię się... Ja tylko powiedziałem do tego towarzysza, biegajmy do piwnicy. Ciemno się tak zrobiło, żebyśmy mieli zasypanie. Ale jakoś przez takie okienko, okienko piwnicze, jak to opadł ten kurz, wydostaliśmy się okropnie. Ludzie zmasakrowani w takich kawałkach tych. Także musieliśmy zmienić jeszcze kwaterę na Smolną ulicę. No i 6 maja zaczęli Niemcy rzucać ulotki, żeby wychodzić. I myśmy postanowili wyjść, prawda? Także po drugiej stronie Smolnej byli Niemcy, strzelali, także już przejść do Nowego Świata z powrotem nie można było. No i nas pędzili na dziedziniec Muzeum Narodowego. Kilkaset osób. Nie wiedzieliśmy, co dalej będzie. Wieczorem kazali nam przejść pod mostem Poniatowskiego do linii średnicowej kolejowej, prawda? Tam idzie kolej, stadion, prawda? No i proszę sobie wyobrazić, że to powstanie jest w pełni, strzały, wojna, a my tu podjeżdża pociąg towarowy, lokomotywa podsuwa wagony i wsiadamy w te wagony i jedziemy na dworzec główny. Więc na górze walka, a my tutaj... No i na dworcu głównym, który nie był wtedy zniszczony, jeszcze nie był wysadzony, całą noc żeśmy spędzili. No i rano kazali nam formować się w taki orszak, prawda, z chorągwią taką białą i Nowogrodzką, koło filtrów, piechotką. Po drodze żeśmy mijali jakiś żandarmerski taki posterunek, który pięściami wygrażali, że to te świnie tam do nas strzelały, że myśmy strzelali do nich. No i spędzili nas na plac Narutowicza, tam żeśmy siedli na tym skwerze i tam znowu gestapowiec wyciągał młodych ludzi.
Pod pozorem, że potrzebna jest pomoc tam do kuchni czy coś. No a nas spędzono do pociągu do Pruszkowa. W Pruszkowie obóz zakończył tą całą się piechotą 50 kilometrów do miejsca, gdzie była żona z dziećmi. Szczaki, Złotokłos pod Warszawą. W czasie powstania szereg razy trzeba było przemierzać cały szereg ulic, żeby się na Grzybowską tam do tych magazynów żywnościowych dostawać. No i po drodze kiedyś musiałem zawadzić o dowódcę tego odcinka, który był pod pseudonimem kapitan Hall. Później po wojnie się okazało, że nazywał się pan Wacław Stykowski i ja się z nim spotkałem już w okresie powojennym. No i wracaliśmy do wspomnień z tego okresu powstaniowego i wtedy on mi opowiedział bardzo ciekawą rzecz, że na Grzybowskiej było tak, że nieparzysta strona, po której był Pluton 37, była w rękach na ogół powstańców, a po drugiej stronie ulicy byli Niemcy. No i wymiana była strzałów i tak dalej. I w pewnym momencie nasi akowcy się zorientowali, że nie ma Niemców naprzeciwko ich po drugiej stronie, tylko jest formacja Rosjan, to jest rosyjska armia narodowa, Roma tak zwana, no, którzy w ogóle byli znani w Warszawie z różnych okrutnych działań, prawda? No i przyszło im na myśl, dziwaczna myśl, żeby napisać do nich list, że Słowianie nie powinni między sobą walczyć. No i taki list ułożyli, taki pompatyczny, że tak powiem, że krew, prawda, słowiańska się leje, Polska tutaj cała Wisła, że tak powiem, tonie we krwi, którą Niemcy i tak dalej, że właściwie nasz wspólny wróg są Niemcy i powinniśmy... W takim stylu był ten list napisany. I wybrano bardzo młodziutkiego, najmłodszego jakiegoś uczestnika tego oddziału, chłopca 16-letniego, który z białą, że tak powiem, flagą ten list przeskoczył przez tą ulicę i tak. No i potem ja dotarłem później do tego chłopca, jako dorosłego mężczyzny, co mi opowiadał osobiście, że on najpierw wpadł w ręce jednak Niemców, bo w sąsiedniej jakiejś kamienicy byli SS-owcy. Oni chcieli od razu go rozstrzelać. Ci Rosjanie jakoś wyczuli czy coś, powiedzieli, nie, no to tego chłopiec białą. To... W każdym razie on pozostał w rękach tych Rosjan. No i co ci Rosjanie zrobili?
Po 3 dniach ten chłopak wrócił do AK z odpowiedzią. I co Rosjanie odpisali? Że bardzo dziękują za ten list i mamy rację, ale niech Polacy pamiętają, że i Rosjanie przecierpieli i jak mówili o Wiśle, to Wołga jest pełna też łez, które przepłakał naród rosyjski i my nie mamy już odwrotu, postawiliśmy na Niemców i nie będziemy tutaj robić jakiejś zdrady. Natomiast z uwagi na wasz list nie będziemy do was strzelać. I na dowód tego jutro o godzinie 5 w komin, który tam gdzieś taki był na granicy tej ulicy, w ten komin będziemy strzelać z karabinu maszynowego na znak, że jest od tego momentu nie będziemy strzelać. A swoją drogą to powinniście lepiej karmić, bo taki chudy ten chłopak, że aż byśmy musieli go tutaj dokarmiać. No i podobno było 2 czy 3 dni, może 4 takie zawieszenie broni.